Magdo, jesteś mówczynią inspiracyjną, występującą na największych scenach w Polsce i za granicą, trenerką biznesową i trenerką wystąpień publicznych. Od kilku lat z powodzeniem prowadzisz Akademię Mówienia, w której nam twardo, na miękko trenujesz między innymi kompetencję skutecznego mówienia. Dziś mówi się o tej umiejętności jako kompetencji przyszłości. Dlaczego?
Forbes nazwał tą kompetencją kompetencją przyszłości, dlatego że skuteczne porozumiewanie się ze światem, z otoczeniem jest czymś, co prowadzi nas właśnie do dobrej przyszłości dla nas. Jest to kompetencja, którą warto już dzisiaj pozyskać, no bo myślę, że każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, powinien mieć ją opanowaną. I z drugiej strony, jak sobie dzisiaj pomyślimy o tym, że bez względu na to, czy chcemy osiągnąć sukces w korporacji, czy chcemy awansować, czy na przykład chcemy być skuteczni jako przedsiębiorcy sami dla siebie i osiągać duże zyski dla swojej firmy, czy na przykład kto z nas nie chciałby się wyróżnić spośród konkurencji albo być na przykład dostrzeżonym lepiej przez szefa. Kto z nas nie chce mieć wielkiego autorytetu takiego, żeby nas słuchali. Więc bez względu na to, czy jesteśmy w korporacji, czy jesteśmy we własnym biznesie, czy prowadzimy właśnie swój jakiś mikrobiznes, ta kompetencja jest kompetencją, którą powinniśmy nabyć. Zobaczcie, że rodzimy się z tą kompetencją mówienia. Później jednak bardzo często gdzieś tam po drodze o niej zapominamy, żeby ją kształcić i żeby była tak skuteczna i pomagała nam po prostu w osiąganiu swoich celów. I wiesz, często spotykam się z takim stwierdzeniem, że wystąpienia publiczne to nie dla mnie. Ludzie tak mówią, więc wtedy drążąc ten temat pytam, ale dlaczego tak sądzisz? I pojawia się takie stwierdzenie, no bo dlatego, że ja nie chcę być wybitnym mówcą. Mnie to nie interesuje. No i właśnie tutaj dochodzimy do sedna sprawy. Jeżeli potraktujemy scenę jako scenę naszego życia, wywiadówkę, zebranie, spotkanie rodzinne, wyjazd na wakacje, spotkanie biznesowe, prezentację przed klientem, prezentację przed kolegami w pracy, to już jest wystąpienie publiczne. Wszędzie tam, gdzie jest jedna osoba, która jest po prostu naszym odbiorcą, to już jest to wystąpienie publiczne. Dlatego ta kompetencja zdecydowanie jest po prostu dla każdego z nas, kto wychodzi z domu i spotyka się z ludźmi.
No, to wiesz, ciekawa perspektywa. Ja w ogóle nie patrzyłem na to w ten sposób i to w tej sytuacji w zasadzie faktycznie każdy chyba powinien zawalczyć o to, żeby posiąść taką umiejętność, tą kompetencję. No, nie tylko ten, który ma parcie na szkło.
No tak. <laughs>
I myślę, że każdy, kto istotnie i świadomie podchodzi do kreowania swojego wizerunku biznesowego, ale też prywatnego.
Tak, no bardzo często dzisiaj mówimy o marce osobistej, o tożsamości swojej. Bardzo dużo osób występuje w internecie, na różnego rodzaju wideo, w stories, w rolkach i często jednak popełnia bardzo dużo błędów, które jeżeli zostaną skorygowane, to mamy lepsze dotarcie, mamy lepszą sprzedaż, lepszy wpływ, sprawczość, bo przecież tak naprawdę o to chodzi. I bez względu na to, czy mówimy o dyrektorze w korporacji, czy mówimy o instagramerce, która pokazuje na przykład i współpracuje z markami, czy na przykład o kobiecie sukcesu, która chce być skuteczna i inspirować inne kobiety do tego, żeby mogły po prostu osiągać swoje cele. Ta świadomość to moc.
Magdo, wiem, że szkolisz korporacje, ludzi biznesu, księży i przedsiębiorców, polityków również. Kto odniesie największe korzyści ze szkolenia z Tobą?
Wiesz co, zastanawiam się, kto jej nie odniesie. Słuchajcie, każde szkolenie właśnie jest odpowiedzią na potencjał osoby i jest bardzo mocno spersonalizowane. Patrząc z perspektywy tego, że każdy z nas nosi w sobie potencjał. Każdy z nas jest cudem, każdy z nas jest absolutnie wartością, to ten warsztat ma na celu wydobycie tego potencjału z siebie. I to jest olbrzymie zadanie, które leży po mojej stronie. Mam w tym doświadczenie i wiem, że idzie mi to świetnie, dlatego zarówno jeśli ktoś jest kobietą, która pracuje w social mediach, chce osiągnąć swój sukces, a jakoś jej się nie udaje. Bardzo często mała zmiana, mały shift może spowodować, że po prostu ta komunikacja będzie bardziej skuteczna i dosłowna. Na przykład ksiądz. Zobaczcie, księża mają materiał w postaci Biblii, która jest chyba największym zgromadzeniem storytellingu kiedykolwiek, jaki istniał. Więc jeżeli popatrzymy z tej perspektywy, powinni mówić tak, żeby ich słuchano. Bardzo często tak nie jest. Bardzo często usypiają swoich widzów <laughs> w ławkach. Więc to jest właśnie kwestia, żeby wziąć tą wiedzę, wziąć doświadczenie swoje i wiedzieć, w jaki sposób złożyć to w taką mowę, która będzie zachwycała tłum, bo każdy ma swoją historię. Absolutnie każdy. Tylko trzeba wiedzieć, jak ją opowiedzieć, żeby przeszła do historii. I to szkolenie Mów tak, by Cię słuchano jest może małym krokiem dla Ciebie, ale olbrzymim krokiem dla Twojej przyszłości. To obserwuję.
Jak dla ludzkości.
<laughs> Jak dla ludzkości.
Ja śledzę w social mediach takie echa, że tam mówi się, że najbardziej rozchwytywanym Twoim szkoleniem w Akademii Mówienia jest właśnie kobieta na scenie, ale i też przede wszystkim mów tak, aby Cię słuchano.
<laughs>
A możesz zdradzić sekret, dlaczego te akurat dwa szkolenia są takie najbardziej rozchwytywane?
Bo one chyba właśnie najbardziej dotykają naszego wnętrza. To szkolenia, które nie są tylko o wystąpieniach publicznych. Te szkolenia są absolutnie o naszym potencjale, o naszym wnętrzu, o naszej tożsamości, o naszej marce osobistej, o tym, co możemy z tym potencjałem zrobić. Później nakładamy na to techniki, strategie, różnego rodzaju koncepcje, sprawdzone triki, wycinamy chwasty językowe i robi się z tego naprawdę piękne cacko z dziurką. I każdy z uczestników warsztatu, nawet ci, którzy na samym początku przychodzą, wiecie, i siedzą tak, bo mówią, a 25 lat jestem w biznesie, co ja nie umiem mówić? Później po wyjściu raz, drugi, trzeci do ćwiczeń praktycznych zaczynają przy czwartym, piątym, szóstym razie się wyrywać do tych praktycznych zadań, bo widzą, co się z nimi dzieje. I to jest właśnie ta magia. Te dwa warsztaty są moimi autorskimi warsztatami, w które włożyłam całe moje doświadczenie sceniczne, zarówno wystąpienia w telewizji, jak i wystąpienia na wielkich scenach światowych czy polskich, jak również różnego rodzaju wywiady. Całe moje zgromadzone kompendium wiedzy tam się znalazło i bardzo mocno dotyka każdego z aspektów, jeśli chodzi o osoby, które w tym warsztacie biorą udział. Ostatnio miałam taką kursantkę na warsztacie, która siedzi na wózku inwalidzkim. Kupiła szkolenie Postaję na scenie, więc wiedziałyśmy, że siedząc na wózku inwalidzkim na tej scenie po prostu nie stanie. I kilka tygodni później napisała mi taką piękną wiadomość, że Magdo, mimo tego, że zdawałyśmy sobie z tego sprawę, że nie stanę na scenie po szkoleniu, stoję na scenie, to jednak na tej scenie stoję, pełna wiary, pełna siły i daję siebie po prostu światu i moja historia zmienia ten świat na lepszy. To jest chyba kwintesencja tego warsztatu, to, że indywidualnie dotykamy po prostu potencjału każdej osoby i tak trochę dmuchamy bardziej lub mniej w te skrzydła, które każdy z nas i tak ma.
No, wiesz, właśnie jak już mówimy o tym osobistych takich <clears throat> wrażeniach i jakby tych relacjach uczestników, o których mówisz, to ja mam tutaj kilka takich komentarzy, które chciałbym przeczytać w tej chwili. To są komentarze uczestników szkoleń z Tobą.
Aha, okej.
Magdo, dziękuję za fantastyczny warsztat, za to, że stworzyłaś atmosferę bezpieczeństwa i bliskości, dzięki której mogłam się otworzyć i dotrzeć do tego, co mi w sercu i w duszy gra. Kolejny. Magda, dziękuję za towarzyszenie w podróży i nie narzucanie swojego zdania. Dzięki Tobie zaczynam od jutra pokazywać światu swoje piękne ja. Kolejny. To najlepsze szkolenie, na jakim byłem, mimo tego, że szkolę się od 20 paru lat.
<laughs> Wow.
Nieźle brzmi. To szkolenie otwiera oczy, porządkuje myśli, daje kopa do działania. Ty jako trenerka jesteś inspirująca i wspierająca. Polecam każdemu takie szkolenie z Tobą. Wiesz, to naprawdę robi wrażenie. Z czego wynikają te feedbacki?
Z siły przykładu, dlatego że każda z tych osób, która zechciała napisać takie słowa jako feedback po szkoleniu, przeżyła swoją swoistą odmianę, przeżyła swoje momentum, taki aha efekt, który się pojawia na tym warsztacie wielokrotnie. I nawet to, co powiedziałeś, że to było najlepsze szkolenie, na którym byłem, często słyszę takie historie, co jest oczywiście ogromnym miodem na moje serce, ale też zawsze się staram, żeby liść laurowy nie przysłonił mi pola <laughs> widzenia i żeby starać się, żeby te szkolenia były tylko lepsze. Napisali ludzie te rzeczy, ponieważ przeżyli swoją zmianę, ponieważ właśnie widzą efekt działania tego szkolenia. I co jest ważne, ludzie widzą w nich zmianę. Ludzie widzą bardzo często już po kilku dniach, kiedy stają na tych swoich scenach życia inaczej, widzą swoją sprawczość. I te głosy są dowodem na to, że to szkolenie jest naprawdę dla każdego, kto ma ochotę mieć sprawczość, jeśli chodzi o swoje życie, nie tylko na polu biznesowym, ale też prywatnym. To kompetencja skutecznego mówienia pozwala nam się skuteczniej komunikować i pozwala nam budować swój autorytet w taki sposób, w jakim myślę, że żadna kompetencja inna, nie wiem, liczenie, tak, marketingowa i tak dalej, nie da nam takiego właśnie efektu.
Wiesz, to wygląda na to, że to nie jest tylko o mówieniu.
Mhm.
Ja sobie pozwolę też, bo mam takie <clears throat> przemyślenia, które sobie pozwoliłem zapisać, że my nie zdajemy sobie też często sprawy z tego, jak złożoną i kompleksową <clears throat> jest ta kompetencja skutecznego mówienia i tego skutecznego prezentowania.
<laughs> Mhm.
Gdy jesteśmy na konferencji i jest kilku prelegentów, bardzo szybko potrafimy wyłapać, który nie tylko, że mówi do rzeczy, ale i też do ludzi.
Mhm. Tak. Mhm.
A taki człowiek zyskuje od razu w naszych oczach autorytet, budzi zaufanie i dzięki temu mamy do niego szacunek. Więc pytanie jest takie, czy każdy może mieć to coś?
Mhm. To, co powiedziałeś, zaraz odpowiem na Twoje pytanie, to, co powiedziałeś odnośnie tych konferencji, myślę, że to każdy z nas to przeżył. W agendzie jest 15 prelegentów, to pamiętamy zazwyczaj jednego lub dwóch, po prostu z całej konferencji. Oni zostają z nami, trawimy ich słowa, myśli, chodzą w naszych myślach. Ja często dostaję takie słowa na przykład po konferencji: Magda, ty nadal chodzisz w moich myślach. To jest po prostu cudowny komplement. Ale to dlatego, że te osoby oprócz pewnie charyzmy scenicznego, potencjału, mają ogromną świadomość odpowiedzialności, z którą stają na scenie i są na tej scenie przygotowani. Więc jeśli mi pytasz, czy każdy może być wybitnym mówcą, absolutnie każdy.
Pod warunkiem, że będzie to jego cel, pod warunkiem, że poświęci na to odpowiednią ilość czasu, pod warunkiem, że skupi swoją uwagę na to, żeby być najlepszym. Najlepszym w swojej kategorii, najlepszym sobą na scenie. To jest kwestia znowu, jak do tego dojść. Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Tylko trzeba wiedzieć, co ćwiczyć. Jak idziemy na siłownię i zwróćcie uwagę, że na każdej siłowni, na każdej maszynie mamy dokładnie napisane, co ta maszyna ćwiczy. Jaką partię ciała. Siadając na maszynie na uda, no nie ćwiczymy barków, tak? No bo wiemy, że ta maszyna ćwiczy uda. Podobnie tutaj te szkolenie daje skrypt tego, jaką partię w sobie skutecznego mówienia musimy wyćwiczyć, która jest dla nas siłą, którą musimy szlifować. Dlatego uważam, że każdy, tylko każdy, kto będzie chciał być w tej kompetencji po prostu profesjonalistą. Nieważne, jaki masz wiek, jaką masz płeć, masz studia za sobą, ważne jaki masz cel, swój biznesowy czy prywatny, a może być tym celem właśnie to, żeby mówić tak, żeby ludzie chcieli nas słuchać, ale też myślę, żeby mieć właśnie tą sprawczość, a kompetencja skutecznego mówienia nam tą sprawczość naprawdę daje.
Wiesz, ja obserwowałem Ciebie w trakcie szkolenia i muszę powiedzieć, że moim zdaniem Twoja wiedza i pasja rozpala serca <laughs> i <laughs> zdobywa też serca tych uczestników i też zauważyłem, że wiesz, rozpala potencjał tych osób, które są uczestnikami szkolenia. Ja już wiem, że dzisiaj bardzo chętnie na takie szkolenie bym się zapisał.
Zapraszam.
I to jak najszybciej. Powiedz mi, jaka jest forma tych szkoleń i jak <clears throat> zostać uczestnikiem?
Jest to forma zarówno online, jak i offline, zarówno indywidualna, jak i grupowa. W różnych miastach się też te szkolenia odbywają, w różnych państwach nawet. Cieszę się, że widzisz, że chciałbyś to szkolenie odbyć jak najszybciej. Każdego zachęcam, że jeżeli macie na liście swoich szkoleń jakąś po prostu agendę na następne jakieś kilka szkoleń, które chcecie odbyć, to wrzućcie to jako priorytet, bo to szkolenie pomoże Wam wszystkie inne szkolenia odbyć lepiej, wyciągnąć z nich więcej, mocniej, bardziej. Czasem potrzebna jest taka mała zmiana, taki naprawdę malutki punkcik, którego dotkniemy, przełożymy, wyrzucimy, podszlifujemy i wtedy się robią naprawdę piękne rzeczy i one dają ten efekt bardzo szybko. I to, co jest myślę, że piękne, że my nie musimy czekać na efekt tego szkolenia miliony minut. My widzimy, wychodząc z tego szkolenia już, a nawet będąc na tym szkoleniu jeszcze w trakcie, naszą przemianę. Dlatego jeżeli czujesz, że jest to coś, co w duszy gra, po prostu skontaktuj się ze mną i porozmawiajmy na ten temat, w jaki sposób najbardziej mogę odpowiedzieć na potrzebę, którą w sobie masz.
Mhm. Wiesz, ja już sobie wyobrażam, jak tą wiedzę ze szkolenia mógłbym wykorzystać w codziennym życiu, więc tak sobie teraz myślę, że taki starożytny wieszcz O imieniu Cycero mawiał kiedyś, że mowy, która nie zdumiewa, nie można uznać za elokwentną, <laughs> więc tak <laughs> myślę sobie, że chciałbym, abyśmy wszyscy potrafili mówić tak, aby zdumiewać i aby zaskakiwać. I to nieważne, czy na scenie biznesowej, czy na scenie, czy w sytuacji prywatnej. Ale już teraz wiemy, gdzie można się tego wszystkiego nauczyć. Także dziękujemy Ci bardzo, Magda, za garść inspiracji. Co chciałabyś jeszcze powiedzieć nam na koniec?
Że wybitnym mówcą nikt się nie rodzi. Wybitni mówcy rodzą się podczas szkolenia. Ze mną.
Dziękujemy Ci bardzo.
<laughs> Na pewno tak. Bardzo dziękuję za wywiad. Dziękuję serdecznie. Zapraszam Was wszystkich do odezwania się, jeżeli w duszy Wam gra to, żeby być sprawczym i po prostu skutecznym. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, Tomasz.